Witam i zapraszam do oglądania programu. A dziś tragiczne zakończenie pikniku lotniczego, Płock w akcji Stop Janosikowe, Molo zaprasza, promocja tomiku wierszy w Książnicy, zaproszenie na jubileuszowy koncert Farbenlehre i Underground Reggaeland dwa tysiące jedenaście. Tragicznie zakończył się w minioną sobotę piąty piknik lotniczy. Podczas indywidualnych popisów akrobacji lotniczej Markowi Szufie nie udało się wyprowadzić samolotu z lotu nurkowego i z dużą siłą uderzył w taflę Wisły. Mimo szybkiej akcji ratunkowej lekarze nie uratowali życia świetnemu pilotowi. pięćdziesięciosiedmioletni Marek Szufa był emerytowanym kapitanem Boeinga siedem sześć siedem Polskich Linii Lotniczych i wicemistrzem Polski w akrobacji samolotowej. Lotnictwo było jego największą pasją, której poświęcił życie. Płock włączył się do akcji Stop Janosikowe. Janosikowe to obowiązkowa wpłata do budżetu państwa, którą wnoszą najbogatsze samorządy na rzecz pozostałych. W przypadku Płocka to ponad sześćdziesiąt milionów złotych w ciągu ostatnich trzech lat.
Janosikowe, które dzisiaj polega na tym, że pieniądze wpadają do wora, tak bym to określił, są nam zabierane, a z tego wora nie wiadomo dlaczego i na co wychodzą.
Kilka dni temu ruszyła inicjatywa ustawodawcza w sprawie zmiany janosikowego. Przyjęcie projektu spowoduje, że zostanie ono zmniejszone o dwadzieścia procent. Zmieni się również sposób jego zagospodarowania.
I musimy zebrać do piętnastego sierpnia sto tysięcy podpisów pod tym obywatelskim projektem.
Do tej pory udało się zebrać piętnaście tysięcy podpisów. Więcej informacji na temat akcji na stronie w w w kropka stop janosikowe kropka p l. Z Mola Sopockiego możemy podziwiać morze aż po horyzont, a z Płockiego od najbliższego weekendu zachody słońca nad Wisłą. trzystupięćdziesięciometrowy ciąg spacerowy nad wodą to nowa atrakcja Płocka. Pachnące świeżością ławeczki i kwiatoniery ozdobiły stalowo-betonową konstrukcję. Molo, budowane od marca ubiegłego roku, doczekało się otwarcia. A co o nowej propozycji nie tylko dla turystów sądzą płocczanie i czy wybiorą się na spacer po molo?
Atrakcją naszego miasta jest bulwar, który jest zaniedbany. Molo jest to dodatek, który powinien być w ostatniej kolejności zrobiony.
Na pewno przyciągnie dużą rzeszę ludzi, turystów, będzie więcej e, Będziemy może mieli większe zainteresowanie miastem.
To jest taki zbytek, który mógłby jeszcze poczekać.
Czynności, które wykonuje miasto, zwiększające atrakcyjność turystyczną, jest znakomite i dla Płoczanin, i w ogóle dla Płocka generalnie. No ale jak to w budżecie wygląda, to inna sprawa.
<laughs> Może się bierzemy.
Nam nie pozostaje nic innego, jak życzyć wszystkim udanych spacerów przy słonecznej pogodzie. Ucieczka z L A to już szósty zbiór wierszy w dorobku Macieja Woźniaka, płockiego poety i krytyka muzycznego. Jest to jednak pierwszy tomik, który znalazł się w gronie nominowanych do prestiżowej Nagrody Literackiej Gdynia.
Środowiskiem, w którym te wiersze się zrodziły, jest także Płock i są także jeszcze bardziej moje okolice podpłockie, czyli Borowiczki.
To wyróżnienie spotkało wiersze pełne muzyki i przepięknych, często zaskakujących metafor.
Którzy zostali, parkują w barze u pana Rysia. Metaliczną obrożą błyszczy z wieży hejnał. Ulica leci w przyszłość eleacką strzałą. Jedni wysiedli z pociągu, z innych pociąg wysiadł. Niebu strzępią się chmury, mnie strzępi się wełna z rozciągniętego swetra, bliższego ciału niż ciało.
Spotkanie z poetą i promocję ucieczki z L A zorganizowała Książnica Płocka. W ostatnim przed wakacjami programie Miasto Żyje mamy jeszcze dwa zaproszenia na imprezy na płockiej plaży. Choć w tym roku z powodów formalnych Reggaeland się nie odbędzie, to dziewiątego lipca przyjadą do naszego miasta miłośnicy jamajskich brzmień. Wszystko dzięki facebookowej inicjatywie fanów.
Ponieważ pojawiła się ta grupa na Facebooku, pojawił się także, wracając jakby do swoich korzeni, pan Grzegorz Żaglewski, podjęliśmy decyzję tutaj, przede wszystkim poprzez POKiS o organizacji Reggaelandu pod takim hasłem Underground Reggaeland. Będzie to tym razem jednodniowa impreza.
Dzięki wsparciu finansowemu miasta i merytorycznemu Grzegorza Żaglewskiego klimatyczne spotkanie będzie prawdziwym zlotem fanów Reggaelandu.
Wykonawcy zazwyczaj grają tu albo za darmo, albo naprawdę grają po kosztach, czyli za transport, za, za przejazd busami. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że taki jest duży odbiór w, w kraju, że zespoły się same zgłaszają, chociażby State of Unity, zespół legenda. To dla mnie jest bardzo, bardzo, bardzo miłe.
Na pewno atutami zlotu będzie bezpłatny wstęp, pole namiotowe i świetna muzyka. Warto dodać, że muzycy z podwórkowych chuliganów zmienili swoje wakacyjne plany, by zagrać na płockiej plaży.
Gwiazdami są wszyscy. Wszyscy, bo to jest po prostu zlot. My gramy dla ludzi, którzy chcą Reggaeland. Dlatego idziemy w tą formę, że po prostu każdy, każdy z wykonawców jest gwiazdą. Nawet młodzież, która z Płocka będzie też miała swój czas na, na deskach tej, tej sceny festiwalowej. Dla niektórych to jest marzenie, bo niektórzy z nich, jak mówiłem wcześniej, chowali się na tym festiwalu.
Choć do siedemnastego września jeszcze dużo czasu, to już dziś warto zaznaczyć w kalendarzu, że tego dnia na plaży nad Wisłą zespół Farbenlehre będzie obchodzić dwudzieste piąte urodziny. W jubileuszowym koncercie zagra jedenaście zespołów. Impreza potrwa od czternastej trzydzieści do co najmniej pierwszej w nocy.
Gramy dwadzieścia pięć koncertów po całej Polsce, Pol-, płocki koncert jest największy.
Wśród gości Farbenlehre jest zespół Star Guard Muffin. Jego wokalista Kamil Bednarek, znany z programu Mam Talent, bardzo się cieszy, że zaśpiewa w Płocku. Ma nadzieję, że we wrześniu rocka i reggae będą słuchać prawdziwe tłumy.
Witajcie, tutaj Kamil Bednarek, zespół Stargard Muffin. Zapraszam wszystkich na dwudzieste piąte urodziny Farbenlehre, siedemnastego września. Nie możecie tego przegapić, musicie tam być. Pozdrawiam. Ciao.
siedemnastego czerwca sympatyczny wokalista był gościem prezydenta Andrzeja Nowakowskiego. Razem z nim i Wojtkiem Wojdą uczestniczył w spotkaniu z płockimi licealistami, a potem pozował do wspólnych zdjęć. Uczniowie mają już wakacje, a ja w imieniu redakcji życzę wszystkim mile spędzonych urlopów. Do zobaczenia we wrześniu.